Yo, siema elo, z tej strony AntekGames. Dobra, to już wiecie. Gramy w Wolfensteina Return to Castle. Troszeczkę się kurwa zawiesiłem. A to wszystko bo jest przez tą misję właśnie, bo nie mogę jej kurde przejść, no. What the fuck, no leci mi na łeb, kurwa, już na samym początku. Widzicie, skurwysyna, one mają te tarcze właśnie. Jest skurwysyn, widzę go. Mam nadzieję, że na dole już żadnej niespodzianki nie będzie. No tak, nie ma. Szykuję sobie granaciki. Bo mi się przydadzą teraz. Już? Wszyscy? Zdychaj. Przeładuj. I to też przeładuj.
Motherfucker! Ty stąd nie wyłazisz? To dobrze. Przeładuj się. 85% życia i przeskoczyć trzeba to. Ho, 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 ho. Przeładuj. I gitara. <coughs> Kurwa, ten... Kaszlałem, jak mi się chciało, jak się chciałem tak efektownie zaśmiać jak pan Czesio. O Jezus, bym wpadł tam na tę kolczatkę, tam widzicie ją czy nie? Widzicie ją? Tam wpaść to o mój Boże, ale zaraz tam zeskoczymy, tylko sobie te kolce zlikwidujemy właśnie tutaj. Tu sobie przeładujmy. Nikczemniku! Jednego zabiłem, drugi jeszcze... Nie napierdalasz? Jeszcze ci... Mało ci? Przeładujmy. Przeładujmy, nie fiksujmy, nie fiksuj ta. Wyjdą jeszcze jakieś Jeremiasze? No pewnie, że tak. Dalej, dalej, dalej. Tu jest apteczka. No i gitara. Dobrze. Tu idziemy do góry. Ale wiecie co? Na razie dobrze mi idzie, bo ja zawsze tu szukałem apteczki. Przeładujmy sobie w razie czego. Teraz będzie hardcore tam, na dole dopiero. Oho, wy jeszcze nie wiecie, bo tu mi się zaraz zarwie. No tu jest teraz Dolina Jeremiasza, nie?
Ten już wylazł? Muszę sobie zmienić broń. No nie, kurwa, na to! No pojebany żeś! Przecież tu idą ci, kurwa. On mi zmijął, kurwa, na noża. No chyba go pojebało. Jeszcze ktoś, czy już wszyscy? Wszyscy. No. Tu zawsze się... No. No spróbuj mi tu, kurwa, wyleźć, nie? To cię, kurwa, poskładam.
I'm not going to check it out. I'm not either.
No, I'm deala, kurwa. Ja ci dam deala, kurwa. Jaki deal?
Is someone there?
Wyłaź. Jednego mam. Kurwa, no co za chuj pierdolony. Wysłannik, kurwa, Hitlera. Mało mam amunicji. Przeładuj, tu też mam tylko mało. Może tutaj. Ile mam tam? 100... Kurwa, nie tu. Dobrze. Tu coś wezmę. Tam jeszcze jeden ten skurwiel się gdzieś czai na mnie, nie? No a ja. Co tu mam? Co to jest? Granaty? Chyba.
Zabrałem życie, no i kurwa czemu nie? Mam nadzieję, że zanim pójdę tam, powalczę jeszcze tu. Kurwa, i znowu mi zmienił na mini kurwa gana, nie? Co tu kurwa w środku helikopter lata, czy co? Przeładuję i idę tu. <coughs> Zenek, kurwa, nie lotej. Gościu, jak ty byś miał amunicję jakąś, nie? Ej, pojebało cię? Chuj ci w dupę, kurwa. Nie mam naboi, no i co? Spierdalaj. No tak, no naboi za dużo tu nie mam. Ale mam granaty i trochę snajpery mam. Więc idę. I tu już się misja kończy, także... Tu czeka mnie piekło. Czekaj, gdzie ja kurwa jestem? A no właśnie tu.
Zniknął? Chyba tak. Proszę Państwa, oficjalnie stwierdzam, wygrałem. Chyba. Albo i nie. I nie mam broni żadnej oprócz snajperki. Jeszcze gdzieś muszę iść. Ach tam! Jaki kurwa to... Happy end w chuj, nie? Chyba. Jest! Kurwa, mam to i chuj! Dobra, udało mi się w końcu przejść te jebane katakumby. Ja się z wami żegnam, oczywiście mówił AntekGames. Jeśli będzie jakieś outro tego, to zostawiam, jeśli nie, to tylko sejwuję. Nie ma chyba. Ale zobaczmy. Crypt. Mission 2 Dark Secret Part 3 Crypt. Tu będą znowu jakieś kurwa potwory.